Cześć, pamiętacie, jak opowiadałam o mojej pracy? <laughs> Więc zobaczcie, co się dzieje. Lodówka z owocami. Owoce się sprzedają. Tu moje soczki, mój lunch. A owoce się sprzedają. Tutaj jest taka prywatna szkoła, liceum, nieopodal, właściwie naprzeciwko, po drugiej stronie ulicy. I żal mi, i to jest bardzo smutne, kiedy widzę młodzież, tak, która kupuje te wszystkie monstery, które kupuje te wszystkie szarki i tak dalej, i to pije, tak, i jedzą te różne, te przetworzone jedzenie w tak młodym wieku i można zobaczyć, że mają dużo problemów, trądzik, najróżniejsze problemy zdrowotne, zamiast wyglądać po prostu pięknie w tym wieku, w tak młodym wieku, to po prostu widać, że to jedzenie, to co jedzą, ich niszczy, więc staram się dalej po prostu uruchamiam moją propagandę. Więc mija około 6 miesięcy, jak pracuję w tej firmie i słuchajcie, ludzie się cieszą z mojej propagandy, ponoć donieśli do właścicieli, że to jest duża firma, to jest kilkaset osób zatrudnionych, donieśli do właścicieli, że dostają porady w tym sklepie i ponoć większość ludzi jest zadowolona. Są ludzie, którym się to oczywiście nie podoba, ale nie zraża mnie to, słuchajcie. Także jest mleko kokosowe, wszystko to było wcześniej, poprzedawałam, teraz ich namówiłam, żeby znowu to wprowadzili. Współpracuję tu z firmą, która przywozi wszystko wegańskie, najróżniejsze przekąski, chipsy i tak dalej, słuchajcie. Oczywiście ja nie jestem fanką tego, tak jak wiecie, jem owoce, ale na początek, a jeżeli ktoś naprawdę chce zjeść jakieś takie rzeczy, tak, szczególnie młodzież, tak, no ciężko im wytłumaczyć w takim wieku czasem, <laughs> że to nie jest najlepszy pomysł, ale no wszystko jest wegańskie. Są opcje wegańskie właśnie, no, te wszystkie produkty, które wam tu pokazuję, młodzież sobie może kupować i to się sprzedaje naprawdę świetnie. Także słuchajcie, chciałam się zwolnić, znalazłam lepiej płatną pracę, ale jak powiedziałam im, że się chcę zwolnić, to mi zaoferowali takie stanowisko już kierownicze, menedżerskie powiedzmy, tak? Także powiedzieli mi, że nie chcą mnie stracić, że jestem bardzo, mam dużo energii, podoba im się to, że nie przychodzę tylko do pracy, żeby tylko odbębnić swoje, podoba im się moje podejście, słuchajcie, także działamy. Wczoraj zrobiliśmy kolejny aktywizm, mamy tutaj grupę 10 osób regularnie co weekend pokazujemy ludziom, co się dzieje w rzeźniach, jak wygląda ten cały przemysł mięsno-nabiałowy. Ludzie są w szoku, ale cieszą się, że coś takiego zobaczyli, mówią, że nigdy tego nie widzieli i że to daje do myślenia.
Także pojawiły się nawet lody wegańskie tutaj, słuchajcie, po prostu jestem w szoku. Wszystko idzie w dobrym kierunku, ruch rośnie. Rewolucja nie będzie pokazana w telewizji, wiadomo, będą mówić wam, że weganizm umiera, że nic się nie dzieje, jest to kompletną bzdurą, nie powiedzą wam. Mówią wam, że weganizm umiera, bo nie chcą, żebyście na to patrzyli w jakiś poważny sposób, nie chcą, żebyście po prostu temu dawali jakąś uwagę, do tego przywiązywali jakieś, żebyście dawali temu jakieś znaczenie, żebyście, no mówię, brali to na poważnie. Wegan nie ma rzekomo, weganizm umiera, ale każdy, kto spróbował, wie, że się lepiej będzie czuł, jest to najlepszy styl życia i ludzie mają dosyć po prostu tego wszystkożerstwa. Ludzie to nie są śmietniki i każdy w końcu po prostu to poczuje, że coś jest nie tak po prostu z tym odżywianiem tak zwanym. Człowiek wtedy się czuje spełniony, kiedy po prostu robi coś dobrego dla innych, tak? Kiedy ma jakiś powód do życia, kiedy ma jego życie ma jakieś znaczenie, tak? Kiedy czynimy coś dla innych ludzi i świadczymy coś dla nich, jakiś serwis, można by tak powiedzieć, tak? Ale nie chodzi tu o sprzedaż czegoś, ale chodzi o to, żeby im po prostu pomagać, tak? I wtedy się czujemy spełnieni. Ja przynajmniej tak mam, także w tym mięsożernym kraju nie jest łatwo. Jest bardzo ciężko, rzekłabym, tak, jest fala imigracji tutaj jest tak olbrzymia, jak wiecie, po prostu jest tak dużo muzułman tutaj, wszędzie, a oni po prostu nie chcą nic słyszeć, ponieważ religia im powiedziała, że mają robić tak, tak i tak i Bóg dał im <laughs> zwierzęta, żeby je jeść i koniec, kropka, także jest ciężko, ale działamy. A tak na marginesie jedyny tutaj taki batonik proteinowy, <laughs> który mamy wegański, wszystkie inne są niewegańskie, ale cisnę, cisnę ostro i powiem wam szczerze, z wszystkich tych batoników sprzedaje się najlepiej. Także robię co mogę, dzielę się z ludźmi informacjami i ludzie mówią, że jestem skarbnicą wiedzy w końcu już prawie 8 lat. I ta moja pomyłka, tak, jeżeli chodzi właśnie o weganizm, o przejście na mięsożerstwo, dużo mnie nauczyła i dzisiaj wiem, że dzięki temu już weganizmu nigdy nie porzucę, dlatego że zrozumiem swoje błędy, a uczymy się na błędach. Także każdy właściwie, kto polegnie, więcej się nauczy. Także jeżeli ktoś poległ na weganizmie, to o niczym nie świadczy, że weganizm jest zły. Absolutnie. Są różne inne powody ku temu, tak. A ja od kilku dni <laughs> żyję głównie na arbuzach i na tych morelach, które rosną w naszym ogrodzie. Mamy 4 lub 5 drzew dorodnych z różnymi odmianami moreli. Robię też z nich soki.
I to tyle. Do usłyszenia następnym razem.